Ksiądz Jan Twardowski o maluchach. Tylko maluchom nie nudziło się w czasie kazania. Stale mieli coś do roboty. Oswajali sterczące z ławek zdechłe parasole z zawisnymi łapkami, klełkali nad upuszczonym przez babcię futerałem jak szczypawką, pokazywali różowy język. Grzeszników drapali po wąsach sznurowadeł. Dziwili się, że ksiądz nosi spodnie, że ktoś zdjął koronkową rękawiczkę i ubrał tłustą rękę w wodę święconą. Liczyli pobożne nogi pań. Urządzali konkurs. Kto podniesie szpilkę za łebek? Niuchali, co w mszale piszczy. Pieniądze na tacę odkładali na lody. Tupali na zegar, z którego rozchodzą się osy minut. Spinali się jak czyżyki na sosnach, aby zobaczyć, co dzieje się w górze pomiędzy rękawem a kołnierzem. Wymawiali jak fonetyk otwarte zdziwione o, kiedy ksiądz zacinał się na ambonie. Ale Jezus brał je z powagą na kolana.